O fuck, o fuck, o fuck, o Lina.
Co to było?
What the fuck?
Nie wiem, coś kurwa słyszałem, jakiś kurwa oddech chyba. Ja nie wiem, ja już nie wiem, czy to w grze kurwa, czy za oknem.
Oddech. Czy to ja? <laughs>
O kurwa.
A może za oknem w grze?
Czy czekaj, teoria z tym, żeby użyć liny z dachu chyba miała sens, nie?
No.
Nie, to jest papier!
Nie!
What?
Jednak. Jeżeli to będzie recording 4, to się zdziwię. Swoją drogą.
10.
Serio?
Ej kurwa, nie znaleźliśmy recording 4.
No. Cały czas.
Ej kurwa, odpalić to? No bo jestem ciekaw, co tu jest.
No, to dziesiątka.
No dobra, no ale jestem ciekaw, co to będzie. Co ona kurwa nagrywała w kiblu, jak siedziała?
Oho. <laughs>
O nie, wybrała. Tak, pamiętasz jak czytaliśmy o tym Aka Manto, że to się jest jakiś taki jakby stwór czy duch zwłaszcza w damskich, on głównie w damskich jest klopach, nie?
O. Mhm.
I pamiętam, że później coś sobie jeszcze poczytałem chwilę o tym, że właśnie tym Aka Manto zostaje ktoś, kto za życia był facetem.
Mhm.
Że był za życia chłopakiem. I to jakimś przystojnym, że to musiał być przystojny mężczyzna i coś tam mu się wydarzyło, coś tam się stało, nie pamiętam. I on zostaje takim Aka Manto, nie? I nawiedza później klopy, kurwa, damskie.
Co?
No nie wiem, tak pamiętam, przeczytałem i teraz...
Ale why?
Nie, no nie wiem, musiałbym to za chwilę odpalić, albo musiałbyś ty sobie poczytać coś o tym na wiki.
Mhm. Mhm.
Ale to teraz wychodzi na to, że ta pani prawnik, bo to obstałem, że to 10. nagranie to jest ostatnie.
Mhm.
I tam było coś wcześniej w tych nagraniach, że on popełnił samobójstwo, ten chłopak, nie? Coś takiego. A nie, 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 że ludzie myśleli, że on popełnił samobójstwo.
Mhm. Tak, tak.
Ale że...
Ale to wyglądało tak, jakby ktoś go zabił w sumie, nie? Chyba. I teraz tutaj było widać, że jak tutaj było, że ją nawiedził ten duch w klopie i mówił wybierz papier czerwony lub niebieski, to było jako imię, było imię tego chłopaka.
No, tak było podejrzenie. Mhm. Sushi.
No. Czyli, że on jest kurwa tym
Aka Manto.
klopowym mordercą. No nieźle sobie kurwa wymyślił.
Papier.
Ty, a ona mi powiedziała, że mogę uciec stąd, nie?
No.
A w ogóle gdzie ona jest? A tu! <gasps> A jest!
O!
Klapek.
On tu idzie? Czy mi się wydawało?
Ej, dobra, dobra, ale w takim razie... Bo dlaczego to jest kartka? Jakby tego nie rozumiem. Dlaczego tu jest zielona kartka?
Właśnie znaleźć linę. Nie wiem.
Yo, ej, nie rozumiem tego.
To zaraz się okaże, że można zaliczyć 3 zakończenia w jedno. W jednym. W pewnym sensie. No, 2 zakończenia w jednym. Złożyć papiery i ucieknie z liną z dachu.
No tak. Ale nie mogę teraz złożyć papieru, bo nie mam hajsu.
Wkładając wcześniej manekina. True.
No właśnie, to jest ten problem.
Faktycznie, no, no. Mhm.
Kurwa, ej, to jest zagwozdka, o co chodzi? Czekaj, gdzie ja teraz chcę iść?
Gdzieś musi być jeszcze moneta. I dlaczego jest cały czas, kurde, maszyna do żarcia, której nie możesz, której w tym momencie nie musisz użyć?
No właśnie też o tym pomyślałem. Kurwa, w sumie ja nie chcę tu tędy iść. Tylko tam morda latała. Kurwa, no dobra, teoretycznie mogę już uciec, nie?
Mhm. Morda?
A. Tu już nic nie ma. Na pewno. Nie. Kurwa, no. Wiesz, że się trochę czuję bezpiecznie, jak jest tam morda, bo wydaje mi się, że jak jest tam morda, to nikt nie chodzi przy niej.
Mhm.
No, a jak mnie zauważy, to już inna sprawa. Ale... No czekaj, w sumie jestem w wencie, dobra, to okej. Zapomniałem. A nie, nie mogę, kurwa, nie mogę przejść.
Aha.
Tak. Dobra. Kurwa, ale powiem ci tak, jakby zdziwiło mnie to, że ta kartka tam była, bo gdyby tam było po prostu zejście, to bym rozumiał to. Kurwa, słyszę.
Sold out. Tu jest.
A, dobra, to na tym, okej.
Tam przynajmniej tego nie można użyć. Kurwa. Patrz, jak ja tak mało widzę. I don't need to use this right now.
Need to use this right. No i... O chuj to chodzi? Ready.
Wiesz co znalazłem w kafeterii? Jest nagranie czwarte.
O!
Po prostu jakby tutaj z tyłu było.
Okej. No aha, to sobie posłuchamy teraz.
Zobaczymy, czy mnie tu podejdzie, czy nie. Okej.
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 Hi. Okay.
Nawet nie pamiętam, kurwa, gdzie była piątka. <laughs> Słuchaliśmy dziesiątki.
Nie, nie znaleźliśmy piątki i szóstki, żeby było śmieszniej.
Tak?
To jeszcze nie, piątkę mamy w tym pokoju, w którym się kartki składa.
No.
Szóstki, siódemki nie znaleźliśmy.
Ta, dobra, wypierdalaj moonwalkiem do pokoju.
Miałem wrażenie, że on w ogóle z dachu spadł.
No jakoś tutaj w teksturę mi się wpierdoli. Czekaj, tak naliczyłem, jak policzyłem kartki, to wyszło właśnie 7 teraz, nie? Tylko kurwa, no, że ta jedna kartka jest w tej jebanej studni. I pytanie brzmi, czy gdzieś jest jakaś jebana ukryta moneta w tej grze? Jedna. No musi kurwa być.
Musi, musi. W którejś, kurde, nie wiem, szufladzie albo coś w tym stylu.
No ale wydaje mi się, że wszystko sprawdzałem.
Coś, czego nie ogarnialiśmy przy tej rozgrywce. Przy tej rozgrywce nie sprawdzaliśmy wszystkiego.
No przy tej nie. Czekaj, ja mam teraz...
O.
Kurwa, ja nie wiem, znowu nie pamiętam, gdzie ja idę. Jezu Chryste!
Pierdolę.
Co mnie goni cały czas? Kurwa, wagina tu jest. No, co?
Tutaj było jakieś nagranie? O, piąte, dobra.
Piątka, piątka, no. Jest tu, chyba gdzieś. Przynajmniej miałeś ten.
To też coś słyszałem, taki ten dźwięk. O, wiadomo z kim gadał. Wiadomo z kim gadał ten Mr. M, ale tam mówił odejdź ode mnie.
Nawet z tym nie mogę ci pomóc, coś takiego, tak?
Nie zbliżaj się.
Tam było.
Tak. Trzyma się ode mnie z daleka. No dobra, tutaj teraz nie wiem, no pozbieram te kartki. Ile wsadziłem? Dwie, tak? Tak.
Mhm.
Na razie. Kurwa, no chłopie.
O nie!
No nie, dwa razy mnie uderzył.
No nie, dwa razy.
<gasps> Ty skurwysynu, ty.
O.
No nie, no ale widzisz, no... Co ja mam zrobić z tym gównem? <sighs> No dobra. No nie. Kurwa. Nie mogę go tu wyminąć.
Jeszcze tańczy.
Dobra, to pójdę na górę po dwie kartki. Chodź po!
On mówi, chodź tu.
No, trochę tak. O! Lina. Tu mamy linę. Kurwa, wiesz, trochę się boję teraz zginąć. Naprawdę.
To nie dziwię się.
Bo wiesz, co jest najgorsze w tej grze, że on naprawdę może ci tak znienacka przyjebać.
Cztery kartki.
Kurwa. Naprawdę mówi, chodź tu ten wentylator.
Nie kurwa, czy znowu to jest ten robal tutaj? No skurwysynu, no.
Idzie w drugą, ale idzie w drugą stronę przynajmniej.
Dobra, tu mogę go wyminąć. <laughs>
Zajebiście idzie. <clears throat>
Tak, która to jest?
To będzie piąta i szósta.
Szósta? Czyli brakuje jednej, czyli ze studni.
Ze studni.
No i kurwa, i dosłownie nie ma już w tej grze nic, co jest, już żadnego przedmiotu nie znaleźliśmy chyba. To jest właśnie problem, że już w tej grze nie było ani żadnego przedmiotu, którego nie użyliśmy, ani żadnego miejsca, gdzie można coś zrobić. No oprócz tej maszyny z biletami, nie? Więc nie wiem, kurwa, no nie mam pojęcia. No i nie wiem.
Najszybszą opcją jest wzięcie liny i spieprzenie stąd, ale to nie o to chodzi.
No tak, to teraz jest tak.
Ale drugą opcją jest szukanie po prostu monety.
No ale kurwa mogę zginąć. Nie?
No.
Ja będę tak łaził. Znaczy na pewno w końcu zginę, jak będę tak łaził. Na pewno w końcu zginę. <sighs> No nie wiem.
Mogę wpisać w neta, gdzie są te <laughs> monety.
No nie wiem, chcemy sobie... No znaczy problem jest teraz taki, że my teraz nie wiemy, czy po prostu gdzieś w jakimś kurwa kącie leży moneta. Czy chodzi o coś innego.
Mówię, no innych opcji nie mamy niż chodzenie po każdym, kurde, pomieszczeniu i szukanie monet.
Tak, przejrzenie każdego pomieszczenia w tej grze, ryzykując, że zginiemy.
Tak.
Albo spierdalamy.
Albo wzięcie liny i uciekanie. No, innych opcji nie ma.
Tylko kurwa, naprawdę byliśmy w każdym pomieszczeniu i taka moneta, ona się, wiesz, świeci na zielono, nie? To nie jest tak, że to...
Ale jak jest w szufladzie, to się nie świeci.
No to prawda, ale... Dobra, udało się.
Uderzenia. Dobrze. Pierwszy sukces.
No, udało się nie dostać lepy.
Kurwa. Znaczy są miejsca, gdzie jestem praktycznie na 100% pewien, że tam już nic nie ma. Na przykład na tym piętrze, no nie ma szans, że to jest moneta. Na parterze nie ma szans. Na pierwszym może kurwa gdzieś, albo może gdzieś przy tym basenie. Myślicie, że przy tym basenie jest coś ukryta jakaś moneta? Kurwa, i może tam. Jak miałem coś sprawdzać, to bym poszedł na basen.
Ale tam patrzyliśmy.
Hmm?
No dobra, no jak tak uważasz, no ja tam nie widziałem monet.
No nie wiem, no bo... No ja też nie widziałem, ale tam jest w miarę otwarty teren.
Jest?
Ja pierdolę. Czy ja mogę tam pójść? No gdzie? Kurwa, co?
Serio? Gdzie on był?
Nie wiem. Gdzieś za mną. To jeszcze jedno chcę sprawdzić. Kurwa, jakby tego robaka dało się zabić? Chuj wie, może on jakąś monetę by dropnął.
Ale jak go chcesz zabić?
Nie wiem, kurwa, godzinę będę go sprayem napierdalał.
Spray...
Nie no, robiłem to już, nie działało to.
No spray nie działał.
No.
No.
A właśnie, po chuj ten spray. Myślisz, że on naprawdę jest tylko na te jebane pająki? Może on jest...
Bardzo możliwe.
Może on jest jeszcze na coś.
Może któryś pająk ci da monetę, jak zginie.
No tak, ale nie widziałem takiego pająka, który byłby, że tak powiem... Takie losowe są te pająki. Nie było takiego pająka, że był w jakimś jednym miejscu, wiesz. Drop a coin.
Patrz linę.
No właśnie, lina tu nie działa. No tu nic nie ma. To jest tylko ona chce coina. No dobra, ja bym poszedł na basen chyba. Kurwa idzie.
Ten basen.
Tylko kurwa... Tam chyba chłop może chodzić teraz po tym basenie, to jest najgorsze. No w sumie tam są szafki.
Może to był jednorazowy skrypt.
No mam nadzieję. Tam są szafki w sumie, więc nie jest to nic źle. Kurwa, ej, no nie wiem, ryzykujemy, no bo jak się wyjebiemy, bo moglibyśmy skończyć to w tym zakończeniu, nie? No ale chciałbym to przejść, tak wiesz, w całości. Crowbar.
Tego kibla się nie da otworzyć. To jest strasznie dziwne. No nie?
No.
Kurwo, no, no.
Ja pierdzielę.
O fuck.
Dobra. Bierzemy linę.
No mam ją.
Nie ma co. Nie ma co, no, znaczy nie ma co. Lecimy kurde na...
Bo nie przejdziemy tego.
No. Jeszcze jednego shota od kogokolwiek dostaniesz i bye bye.
Czekaj, jak najszybciej tam dojść. Kurwa, nie, ja pewnie po drodze dostanę shota. To jest najgorsze.
Jakbyś dostał shota, o Jezu. Masakra. W tym momencie.
Teraz.
No.
Czekaj. No tak, pójdę tędy na dół. Przejdę tam obok medycznego. Wejdę na to wyższe piętro i tam muszę tymi korytarzami iść po prostu. Chociaż nie.
Na korytarzami i zawinąć.
Jest jeszcze druga opcja. Zejdę na dół, wyłączę wentylator i tam jest takie fajne przejście korytarzami z wentylatora na górę. I tamtędy ucieknę. Tylko kurwa, ja wiesz, że jak tutaj chodzą.
No. Jak chcą.
No.
O.
No kurwa.
<laughs>
No co ja mam zrobić?
Pieprzyć tą zmianę wenta może, co?
No ale kurwa, tamten jest krócej chyba. Zmiana wenta jest szybciej niż chyba... Znaczy, jest bezpieczniejsza droga mi się wydaje, jak zmienię wenta, niż jak będę szedł tymi korytarzami i tak dalej chyba. Dobra, nie wiem.
Oho. Super. Jest za nami?
Nie wiem. Aby nie był przede mną. Ale idę na górę.
Spokojnie. Spokojnie.
Kurwa, może coś tu jest.
No, pokój medyczny nie ma się niczym uleczyć? Ja pierdolę.
Szukam jakiejś ukrytej kurwa monety. Serio. Takiej wiesz, za szafką czy coś. A to jest recording.
Kurwa. Nie wiem, to teraz tak kurwa długo trwa, ale naprawdę myślę, może jakaś monetka gdzieś jest. Pod łóżkiem czy coś. Nie, tu nic nie ma. Chyba wszystko sprawdziłem.
Mi się wydaje, że to już wszystko.
No dobra. Tu nic nie ma.
Ja pierdzielę.
Kurwa, mi to drażni. Jeszcze tu. Tu jest nagranie, siódme. Czyli ostatnie było piąte. Ja mogę puścić. Okej. Kurwa. Jest.
Co, kończymy w ten sposób. Może kończymy, bo też nie wiadomo, co się stanie.
Coś ja tylko sprawdzę tutaj, czy nie ma nic. Na pewno.
Co?
No dobra, no to chyba musimy skończyć to w ten sposób. No bo co?
No. Nie, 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 nie.
Climb down?
Jezu, myślałem, że on tu idzie. Climb down, no.
Dziewczyna uciekała tak szybko, jak mogła. Dotarła na posterunek policji, próbując złapać swój oddech.
Dotarła na posterunek.
Wszystko wyjaśniła. Policja wydawała się nie wierzyć jej. Ale robili, no nie wiem, jak to się nazywa. Sprawdzili tą starą szkołę.
Sprawdzili.
Okej, nic nie znaleźli, powiedzieli tak, i wysłali ją do domu.
Może coś widziała, tak.
Jak wraca do domu,
Było odpoczęła.
może mi się... Tak, na pewno jej się wydawało.
Maybe I'm just stressed, może jestem zestresowana.
A, to może tylko stres.
Tak, tak.
Ja tak zawsze mam, jak jestem zestresowany. Widzę mordy w swoim domu, pokoju. Inne, kolejne ciało znalezione.
Nie wiadomo, czyje to ciało.
Ostrym narzędziem. Mhm.
Pocięte. Autopsja mówi, że ofiara jest licealistą, dziewczyną i ma około 16 lat.
To jest to. No.
Czekajcie, czy to o mnie jest, czy o kim to jest?
Nie wiem.
This is the work of the... Okej.
Został nazwany slasherem.
Jaka muzyka, kurwa.
No.
Tak. Ludzie nie powinni podróżować sami nocą.
W zamkniętych szkołach.
Okej, ta końcówka... Nie było powiedziane, czy to znaleziono ciało tej bohaterki, czy po prostu jakiejś dziewczyny, tak? Po prostu było, że...
Mi się wydaje, że jakieś dziewczyny.
Tak, po prostu kogoś. I to jest dlatego, że nie zabiliśmy tego Aka Manto tymi kartkami. No ale kurwa, no... No i co jeszcze? Jumpscare? Ending escaped. Ulala.
Czyli pewnie nie najlepsze.